Witam Was bardzo serdecznie. Dziś mam w planie farinatę. To jest taki słony przysmak z północnej części Włoch, z Ligurii. Rzecz jest bardzo prosta, tylko cztery składniki. Potrzebna będzie mąka z ciecierzycy, sól, woda i oliwa z oliwek. Ale zanim przejdziemy do mieszania, powiem jeszcze dwa słowa o tym, jak Włosi tego używają. Otóż należy farinatę jeść wtedy, kiedy jest jeszcze ciepła i można jeść ją jako przekąskę albo wkładać ją między kawałki chleba, czyli robić z tego taką kanapkę. Najczęściej robi się ją z focaccią. Przepis na focaccię był już na tym kanale, więc jeśli chcecie robić coś takiego, to poszukajcie tego przepisu. I może nie jest dziwne, że Włosi robią z tego nadzienie do kanapek, bo farinata jest bardzo bogata w białko. Mąka z ciecierzycy zawiera dwadzieścia trzy gramy białka na sto gramów mąki, czyli mniej więcej tyle, ile zawiera surowa pierś kurczaka na sto gramów. Więc jeśli dzieci albo wnuki odmawiają jedzenia mięsa, to być może jest to dobry sposób na wzbogacenie diety w białko. Mąka z ciecierzycy oczywiście nie ma nic wspólnego ze zbożami, więc jest naturalnie bezglutenowa. No ale może dość już gadania i zabierzmy się do roboty. Będzie potrzebne dwieście gramów mąki z ciecierzycy, sześćset mililitrów wody, jedna łyżeczka soli i około sześciu łyżek oliwy z oliwek. Na górę farinaty zwykle daje się mielony pieprz i grubo mieloną sól. Moim zdaniem w tym przepisie jest już dość soli, ale jeżeli chcecie go urozmaicić, to można dodać na górę cienko pokrojoną cebulę i rozmaryn. Mąkę dobrze jest przesiać, jeśli są w niej grudki, jeśli nie ma, to nie musicie przesiewać. Odmierzamy sześćset mililitrów wody, dodajemy do niej łyżeczkę soli i dodajemy mąkę. Można to zrobić ręcznie, a można też zrobić to blenderem, tak jak blendujecie zupę. Jeśli masz wysokie naczynie, takie powyżej jeden i pół litra objętości, to możesz to zrobić w tym wysokim naczyniu, blendując całość blenderem. Wtedy grudki wszystkie rozbijają się w kilka sekund. Powstaje nam dość rzadka, żółciutka masa. Nie przejmujcie się, tak ma być, to ma być rzadkie. I teraz następny krok, należy to odstawić na cztery do sześciu godzin, a najlepiej w ogóle przez noc. Ja to często robię poprzedniego dnia, jeśli planuję sobie zrobić farinatę, to po prostu mieszam całość i wstawiam do lodówki i wyjmuję ją następnego dnia, jest gotowa. Przed pieczeniem trzeba wtedy jeszcze dobrze zamieszać. Nie omijajcie tego okresu odpoczynku. Moim zdaniem jest on konieczny, żeby mąka dobrze się nawodniła, a poza tym wiecie, jak jest ze strączkami, należy je moczyć przed przygotowaniem.
Więc zaplanujcie to sobie tak, żeby mogło spokojnie postać te cztery do sześciu godzin. Przed wstawieniem do lodówki należy łyżką zebrać pianę i przykryć miseczkę talerzykiem. A po tym okresie odpoczynku dodajemy jedną lub dwie łyżki oliwy, mieszamy dokładnie i jesteśmy gotowi do pieczenia. A teraz jeśli chodzi o pieczenie. Farinata zwykle pieczona jest tradycyjnie w bardzo wysokiej temperaturze w piecach opalanych drewnem. W domu takiej temperatury nie osiągniemy, więc ustawiamy piekarnik na najwyższą temperaturę, jaką toleruje. U mnie to jest dwieście trzydzieści stopni. Tradycyjnie farinata piecze się w okrągłej formie metalowej, która toleruje wysoką temperaturę. Ja takiej formy nie mam i jeśli chcę mieć okrągłą, to piekę ją w patelni. Uwaga, to jest patelnia bez pokrywy teflonowej i z rączką, która toleruje wejście do piekarnika. Większość patelni tego nie jest w stanie znieść. Ale ostatnio przetestowałam trochę inną metodę, piekąc na blachach, które są w piekarniku i to też dobrze wychodzi, tylko jest cieńsze. Aby było trochę wyższe, można by było zwiększyć proporcje i zrobić z dziewięciuset mililitrów wody, trzystu gramów mąki i jeden i pół łyżeczki soli. Idealnie upieczona farinata powinna być miękka w środku, ale ze skórką zapieczoną na chrupiąco. Coś a la placki ziemniaczane, cały smak w tej chrupiącej skórce. I teraz jak to zrobić, żeby ładnie się upiekło i nie przywarło do formy? Otóż do formy należy wlać oliwę i rozgrzać formę w piekarniku przez dwie minuty na dwieście trzydzieści stopni i do gorącej formy wlewamy ciasto. Najłatwiej będzie Wam wlać to z jakiegoś dzbanka. Przed ponownym wstawieniem jej do piekarnika należy delikatnie zmącić powierzchnię, tak żeby rozprowadzić trochę olej. Jeżeli dodajecie dodatki typu cebula, rozmaryn, to możecie to zrobić w tej chwili. Ciasto jest mniej więcej takiej gęstości jak ciasto na naleśniki, także teraz trzeba będzie bardzo delikatnie tą formę wstawić z powrotem do piekarnika i pieczemy przez około dwadzieścia minut. Po tym czasie sprawdzamy, jeśli jest upieczone, to wyjmujemy formę z piekarnika. Farinata powinna być ładnie zapieczona od spodu i skórka z góry i powinna ładnie odstawać od formy. Kroimy na kawałki, gotowe. Tradycyjnie farinatę należy potraktować solą i pieprzem. Tak przygotowaną można podawać jako przekąskę albo jako nadzienie do kanapek. Ponieważ dodaliśmy sporo oliwy z oliwek, ja już nie smaruję takich kanapek ani majonezem, ani masłem. I po wierzchu już nie solę farinaty, bo moim zdaniem jest już dość soli.
Takie kanapki możecie oczywiście urozmaicić sobie w dowolny sposób. Moja ulubiona wersja to sałata, papryka i pomidory. Mam nadzieję, że udała Wam się kulinarna wycieczka do Włoch. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.